Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy grę na PlayStation 3 i Xbox 360 o tytule Inversion. Tak jest, jak tutaj widać, <laughs> odwrócona okładka. Jest tak. Gra, mam tutaj wersję na PlayStation 3, a powiedziałem, że gra jest też, przeszedłem ją na Xboxie, bo to prawda. Bo mi się chciało, <laughs> no po prostu chciałem sobie ją zobaczyć na Xboxie i tyle. No, więc nie mówię, że ja po prostu jestem tylko na Xboxa, tylko że po prostu mam szybszy dostęp do tych gier. <laughs> Tak naprawdę. Nie chcę mi się rozwijać tematu, więc jeszcze pudełko całe tutaj pokażę. Kurde, ale się odbija wszystko. Nie podoba mi się ta sytuacja, no ale wiadomo wszystko, o co chodzi. Jeszcze wam pokażę, bo to jest akurat ważne. Zobaczcie tutaj, tylko chwilę. Jest, kurde, manual. Manual, manual. No, może nie aż tak grube, ale jest trochę tych kartek, więc i tak zaliczam na plus. Gra, którą od dawna miałem na półce i od dawna chciałem w nią zagrać sobie. Dlaczego? Bo ja już kiedyś o niej usłyszałem, mówię, o, chętnie zagram, dorwałem na półce za jakieś śmieszne pieniądze, o dobra była. I sobie była ta gra na tej półce, bo ja w ogóle zapomniałem, że miałem zagrać, tak była, była i ostatnio mówię, dosyć, trzeba by to w końcu włączyć. Oczywiście piraciłem na Xboxa, oto dlaczego <laughs> wolałem na Xboxa, bo szybciej by mi się po prostu pobrało, znaczy bo ja nie mam PS3 połączonej, a tutaj jest, nie wiem, może ja tylko mam na całym świecie, może tak być, ale ja mam taką plątaninę kabli tutaj, że ja wolałem mieć Xboxa, do którego mam dostęp w sumie do każdej gry, jakiej mi się zachce, a grę i tak będę miał tamtą na półce, więc super. Oto całe wyjaśnienie, dlaczego grałem na tym. Więc tak, grze właśnie mnie zaciekawiła, no i bo gra o co chodzi. Mamy tutaj strzelankę trzecioosobową typową, która została oskarżona oczywiście od podróbek Gears of War, co zaraz do tego przejdziemy. I mamy tutaj strzelankę trzecioosobową, typową chowankę za osłonami. No ale jest w grze patent, który widzimy nawet na okładce, bo widzimy tego gościa odwróconego i planszę za nim, to, że możemy kontrolować grawitacją. No to jednak trzeba powiedzieć do gry akcji i takie coś wstawić, no to naprawdę bardzo ciekawy pomysł. No i jak został wykorzystywany? Zaskoczyłem się bardzo dobrze. Jak myślałem, to zanim zagrałem, to mówię, to pewnie jakieś gówno wyjdzie z tego. Mało będzie się korzystało i to jakoś słabo wyjdzie, ale nie, sterowanie jest przemyślane, gra robi wrażenie cały czas, jest naprawdę widowiskowe, co się dzieje i jest naprawdę z patentem to zrobione i po prostu To nie jest zmarnowany potencjał, on jest bardzo dobrze wykorzystywany. I tutaj ogólnie przejdę do grafiki, bo graficznie tak. Graficznie nie jest taka zła, bo który to jest? 2011? 12, no to jak na 12, no to jednak okej graficznie, jest no spoko po prostu. Czasami tylko ja miałem ale, że się tekstury nie doczytują i postacie jakieś takie lekko brzydkie, ale same otoczenie i wiadomo te elementy właśnie z tej grawitacji są naprawdę ładne i to jest akurat chwalę. No tak, ale o to chodzi, że mamy naszego typa i jak widzicie gdzieś tutaj <laughs> w rozgrywce gdzieś, on ma na plecach takie gówno i on może kontrolować sobie grawitację, czyli tak, możemy przełączyć na niebieski tryb, wtedy możemy wszystko tak podnosić, możemy wroga podnieść, możemy wziąć jakąś, nie wiem, beczkę czy inny kamień i rzucić tego wroga i nim zabić, albo samym wrogiem nawet trupem miotać, czy nawet broń podnieść tak z daleka. Jest ogólnie spoko. <coughs> A czerwony tryb, no to jest, że możemy ptrz do dołu, czy też na przykład jakąś platformę sobie umieścimy do dołu, żebyśmy mogli przejść. Czy to jakiegoś wroga tak na glebę, żebyśmy mogli w jednym miejscu go tak trrr, się telepał tak po ziemi. Też takie są sekwencje gra. Ma też, brakuje w niej platformowości, ale w sumie jest. Ale brakuje mi, chodziło o to mi przycisku skoku, bo gra tak, ma automatyczny skok, czy to pod A, bo mamy od czasu do czasu wiadomo, idziemy sobie po planszy i mamy sekwencję, sobie chodzimy, chodzimy, strzelamy. Ale czasami dochodzimy do tych sekwencji w etapach. Rozdziałów jest trochę, teraz nie pamiętam, ale dosyć sporo jest ich. Gdzie musimy przeskakać i mamy normalnie platformy zawieszone w powietrzu, czyli możemy po jakichś latarniach skakać, jakichś urwanych asfalcie, po jakichś tam innych elementach otoczenia, zwykłych po prostu, zwykłych w naszym życiu, które są, lewitują w powietrzu i mogą posłużyć nam i jako osłona, i jako kolejna platforma. Sterowanie, skakanie w powietrzu jest naprawdę też miło bardzo zrobione, też fajnie mi się to grało i kurde, cały czas jak to grałem, ja byłem ucieszony na ryju. Poza jedną rzeczą, do której zaraz przejdziemy, ale no jednak naprawdę gra wywołuje tą radość, bo ta grawitacja jest tak dobrze wykorzystywana w tej grze, że cały czas ja się dobrze bawiłem przy tej grze. Prawie. Jest to naprawdę super wykorzystywane. Właśnie te momenty, gdzie to trzeba strzelać i wtedy on może w locie, musimy tylko automatycznie, ten nacelujemy i on automatycznie będzie leciał, a my wtedy jak on dolatuje do kolejnej strony, możemy też się ostrzeliwać. Oczywiście inni wrogowie też mogą nas tam latać i strzelać, też właśnie to jest fajnie po prostu wykorzystywane.
Tak, muzycznie gra mnie totalnie zaskoczyła, bardzo mi się podobała w tej grze muzyka, szczerze mówiąc, bardzo mi się podoba i tyle. <laughs> Nie mam tutaj więcej do dodania, po prostu sobie posłuchajcie, bardzo, bardzo fajny ogólnie soundtrack. Tak jest. Gra, a jak mówiłem, została oskarżona Gearsy, bo jak widzimy na okładce, widać? Nie, ale jednak, bo tutaj główna broń w grze, główny karabin ma bagnet, taki olbrzymi bagnet, którym można nadziałać wrogów. I że gra jeszcze to jest strzelanka trzecioosobowa, w której można się chować za osłonami i jeszcze jak biegniemy, to nam się lekko kamera schyla, to od razu klon Gearsów. Czy jak umieścisz bagneta w grze, to będziesz miał od razu podróbkę Gears of War? Czy oni mają na to patent, że tylko oni mogą z tego stosować, a inni to po prostu kradną? No jednak nie i dla mnie to akurat było głupie takie powiedzenie, chociaż nabijanie ludzi tym bagnetem jest fajne. No tak wbija <laughs> karabin tak w człowieka, on potem odkopuje tego wroga od niego. Fajnie to wygląda. To dziwnie mi tak powiedzieć, ale jakbyście może gdzieś tutaj zobaczyli, to byście bardziej skumali. W grze jest taka jedna sekwencja skradankowa, bardzo prosta w stylu w sumie z Call of Duty, <laughs> że to tutaj bardzo taka bez dowolności bym powiedział, coś takiego, wam tak powiem. No. Jakieś tam są zagadki z grawitacją powiązane, całkiem, znaczy prościzna to są akurat. Fajnie jest patent, gdzie możemy lawę wziąć i zrobić z niej taki bąbla i możemy rzucać tych wrogów. Bardzo fajny element. Ale co przy czym mnie ta gra wkurzała, to jednak walki z szefami, czy jak to po prostu z bossami. Bardzo niefajne. Powtarzają się cały czas. Nudne, wkurzające one są, takie no trochę nieprzemyślane i z dupy. Nie podobały mi się przy tych elementach naprawdę nie bawiłem się dobrze. No trudno. Ale trzeba, bo na nich to jest patent. Tarcza ochronna. <laughs> Jeszcze oczywiście mają masę przytupasów, oczywiście, z którymi musimy walczyć i to jeszcze oczywiście on jeszcze strzela z jakichś mega działek czy coś takiego, a oni z kilofami na nas biegną, więc jeszcze mamy do broń białą i palną, musimy się tymi bronić się od takich, no to jednak słabo. W grze mamy różne tych bronie, mamy właśnie tego z bagnetem, mamy oczywiście pistolety, nie mamy. Nie mamy pistoletów, ale mamy snajperki, mamy, bardzo mi się to podobało, strzelby, ten jest taki karabin elektryczny i strzelba elektryczna, mega dobre dwie bronie, bardzo mi się podobało. Broń taka, co strzela lawą, też mi się bardzo podobał ten patent, mamy minigana oczywiście. Jest trochę z tego postrzelać, chociaż mogło być lekko więcej, ale spoko, też mamy granaty, których naprawdę często używałem w grze, co ciekawe, ja nie lubię korzystać z gier granatów, ale tutaj jakoś korzystałem sobie, no jakoś tak bywa. No, gra zajmuje jakieś 5 godzin, coś takiego. Może do 6, jak tam <laughs> będziecie jeszcze ginąć na tych szefach, no to gdzieś tak do 6 to możecie to rozwinąć. Gra ma całkiem fajny zrobiony system strzelania, fajnie się strzela, szczególnie z tych elektrycznych. Dobry system chowania się za osłonami i chyba to tyle, no. Co ja tutaj mogę jeszcze wam opowiadać? No po prostu gra, myślałem, że jednak to będzie, zrobią gówno i tutaj będę płakał, że mogło być tak pięknie, a jednak gra się udała, jak najbardziej dobry tytuł. Bardzo mi się podobało to Konami, a nie Namco. <laughs> Co mi się ubzdurało, że Konami, akurat nie wiem, ale czasami mam w głowie inne różne ciekawe tam fajne rzeczy, <laughs> że tak to powiem, nazwę i tak dalej. Tu można nawet samochodami w sumie miotać, <laughs> tak mi się przypomniało, bo ogólnie fajny jest ten patent, bo często są jakieś widoki, że nie wiem, idziemy, a tu w tle cały budynek miażdży, tak wokoło to wszystko lata. Jest naprawdę gra bardzo fajna jest, bardzo mi się podobała i tyle mogę w sumie o niej powiedzieć. Czemu takie oceny w sumie niskie dostała, nie wiem, może tylko ja ją doceniam w całym świecie, bo czasami tak było, <laughs> że gry zostawały tylko przeze mnie doceniane. Czasami tak jest, no niestety. Tak jest, bo muszę mieć oczywiście inną opinię się różniącą. Nie wiem, dlaczego ja tak się różnię od ludzi. Wiadomo, gusta, ale to, że aż tyle mamy różnych gustów, <laughs> no, tak bywa. No i w grze jest momentami zniszczalne otoczenie, co też mi się naprawdę całkiem, też wam tak powiem, podobało. Tak jest. Czy ja o czymś jeszcze zapomniałem? Nie, bo jeszcze, ja jeszcze tak myślę, bo nie wiem, czy o wszystkim powiedziałem z tą grawitacją związanym, bo jednak tu jest co opowiadać, jeżeli chodzi o tą grę. No, gra daje radochę. I tyle. Chociaż mówię, straciła z okazji i twórcy gry mogli wstawić skakanie, co by jeszcze bardziej tak ulepszyło tą grę. No i tak nie jest źle. A jeszcze w grze jest jakaś taka aureola wokół, tarcza jakaś taka gówniana, żółta, ale chyba tylko raz w grze ją łączyłem, <laughs> więc nawet w dupę ją miałem. A jeszcze jest jakiś jeszcze jeden karabinek taki, no taki niezbyt. Jest jeszcze rakietnica, o. To mi się jeszcze przypomniało. No. I chyba <laughs> ja już wam nie będę tutaj truł gry. Znaczy odcinki jakie będą następne, nie wiem. Horror i thrillero może, zobaczymy. Recenzję gier powoli sobie jakoś już kończę jedną na PSP. Chyba za niedługo na niej będzie recenzja na podstawie kreskówki. Co ciekawe, ale takiej niezbyt takiej dziecięcej, co można zgadywać, co było kreskówką niezbyt dziecięcą na tej konsoli. Co akurat No, wybór nie jest aż tak wielki. <laughs> No ale jednak, tylko nie mówię, że będzie ta recenzja, bo może, bo ja jeszcze coś ogrywam, zacząłem coś jeszcze na Xbox 360, dodatkowo ogrywać. Ojeju, <laughs> ile tego jest, chociaż myślę, że może coś jeszcze na PS1 uda mi się chapnąć. I dla was tutaj oczywiście sobie, dla was tutaj ja pogadam sobie o gierce. Więc chyba nie ma co tutaj dalej więcej gadać i tak wyczerpałem temat dosyć ostro. Jeszcze tylko powiem coś takiego, że ta gra mogła być bezproblemowo na film. Bardzo bym chciał, żeby powstał film Inversion, bo robią jakieś gówna, jakieś Soniki, inne jakieś takie niepotrzebne gnioty. Sonika nawet nie widziałem, ale <laughs> i tak pocisnę. Nie, no żartuję. Ale robią jakieś takie dziwne sprawy. A właśnie taką markę, która naprawdę by się nadawała, no jakoś nie robią. A robią filmy, które w sumie nie potrzebują ekranizacji tak naprawdę. No trudno. Tak czasami bywa. <laughs> Więc tą oto myślą kończymy ten ciekawy, ciekawy odcinek, przy którym bardzo miło się gadało. I to było na tyle. Dziękuję. Nie, żeby nie było, żeby przy innych mi się miło nie gada, ale przy tym też mi się fajnie gadało. Fajna gra, no bo jakby była gra typu gniot, których bardzo mało tu jest, no to jednak nie gadałoby mi się aż tak fajne. A czy ogólnie nie gram w gry typu gniot, bo od razu jak gram, to czuję, że ta gra jest słaba i się nie chce jakieś 5-6 godzin dalej w to grać. <laughs> Dlatego, bo jeszcze film półtora godziny, no to dobra, to jeszcze dam radę. Ale już grę to jest męczarnia przecież. No trudno, ale tak czasami bywa. No i jeszcze w grze wam tak powiem, że czasami miałem problemy z amunicją, bo czasami mi lekko brakowało, ale to może tylko moje takie jakieś dziwne strzelanie <laughs> było przez to tak. No, więc to było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka i cześć.